Niektórzy mówią, że to książka o niczym, a inni są zachwyceni. Naprawdę długo myślałam nad tym, czy dodawać ją do naszego adwentowego kalendarza, głównie z uwagi na te ambiwalentne opinie i też przy okazji dlatego, że sama mam właśnie taką ambiwalentną opinię na ten temat.
Książkowy kalendarz adwentowy Ride, Read, Repeat. Dzień piąty. Zaprasza Iska Szewczyk.
Zimowanie. Moc odpoczynku i wyciszenia, kiedy wszystko idzie nie tak. Taki tytuł nosi książka bohaterka tego odcinka. Jej autorką jest Katherine May. Katherine mieszka nad morzem, kocha pływanie i spacery. Jej zimowanie to opowieść dosłowna, ale też metaforyczna. Czyli z jednej strony mamy porę roku, taką faktyczną zimę, kiedy tempo życia samoistnie trochę zwalnia, wyciszamy się, częściej jesteśmy w domu, dłużej śpimy, a z drugiej strony jest ta warstwa metaforyczna. Zimowanie w tym przypadku jest opisem czasu, kiedy jest nam niespecjalnie przyjemnie, na coś czekamy, mamy taki czas w życiu, że nie chcemy zdobywać świata, wygrywać konkursów i medali z ziemniaka. Jesteśmy w poczekalni, co nas często oczywiście irytuje. I Katherine stara się pokazać, że ta poczekalnia to wcale nie jest takie złe miejsce i warto ten czas wykorzystać dla zwiększenia swojego komfortu i tak zwanego dobrostanu. A dlaczego mam problem z polecaniem tej książki? I skąd u mnie ta ambiwalencja? O ile sama koncepcja zimowania jako czasu na zastanowienie się, przeczekanie, takie umoszczenie, przyjrzenie się sobie bardzo mi się podoba, zestawienie tego z zimowym czasem również, o tyle nie ukrywam, że momentami całość jest napisana bardzo dziwnym i chwilami męczącym językiem. Nie wiem, czy to tłumaczenie, czy po prostu taki jest styl autorki, ale czasem czytając ma się wrażenie takiego przerostu formy nad treścią i dorabiania niepotrzebnej ideologii. Nie mówię, że cały czas i zawsze, ale są takie momenty. Co nie zmienia oczywiście faktu, że sama tę książkę kiedyś dałam w prezencie, ciekawostka, dwóm osobom i jedna była zachwycona, bo książka trafiła we właściwy czas, a druga powiedziała, że czytało jej się tę książkę no w porządku, ale bez fajerwerków. Dlatego nie będę oryginalna i jak to zwykle bywa powiem, że najlepiej będzie, jeżeli same i sami to sprawdzicie. Dorzucam jeszcze cytat na zachętę, to będzie ta warstwa metaforyczna książki.
Każdy czasem zimuje, niektórym zdarza się to raz za razem. Zimowanie to jałowy okres w życiu, kiedy człowiek jest odcięty od świata, czuje się odrzucony, odstawiony na bok, zablokowany na drodze rozwoju lub zepchnięty do roli outsidera. Może być skutkiem choroby albo jakiegoś wydarzenia, takiego jak strata kogoś czy narodziny dziecka. Może też wynikać z doznanego upokorzenia lub porażki, a może jest się w jakimś okresie przejściowym i chwilowo spadło w dziurę między światami. Czasami zimowanie nachodzi nas stopniowo, towarzysząc przeciągającej się śmierci związku, powoli rosnącej odpowiedzialności wynikającej ze starzenia się rodziców, ubywającej kropla po kropli pewności siebie. Czasem jednak spada na nas przerażająco szybko, jak odkrycie pewnego dnia, że nasze umiejętności uważane są za nieistotne, firma, dla której pracujemy, zbankrutowała albo partner zakochał się w kimś innym. Cokolwiek by je wywołało, zimowanie jest zazwyczaj niedobrowolne, samotne i bardzo bolesne, a jednak jest również nieuniknione. Zimowanie. Moc odpoczynku i wyciszenia, kiedy wszystko idzie nie tak. Edycja specjalna. Katherine May. Tłumacz Anna Dorota Kamińska. Wydawnictwo Znak Litera Nowa. Kończymy na dziś. A jutro? A jutro są Mikołajki. I z tej okazji czeka na Was najbardziej chyba świąteczna książka świata. I nie, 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 nie. Wcale nie ta, o której być może właśnie teraz pomyśleliście. Dobrej nocy. Cześć!